Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym głoszeniu słowa. Jest bardzo miło spotkać się z wami i być w przepływie słowa, dzielić się tym, co Bóg wkłada na serce, bo wierzę, że każdy z nas głoszących, którzy wychodzi, odbiera od Pana Jezusa słowo i chce to w taki sposób, jak umiemy najlepiej wymalować to, aby słowo praktycznie działało w nas, bo słowo jest praktyczne. I dzisiaj chciałbym mówić właśnie o tym, co zrobić z ziarnem słowa. Wiele słyszymy głoszenia na temat słowa, które jest wypowiadane i słowa jako ziarno, które przychodzi i żeby wydawało w nas owoc. I słyszymy potężne słowo, wielkie słowo, ale czasami nieumiejętne działanie, nieumiejętne zastosowanie Słowa Bożego opóźnia nas proces. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie właśnie się na tym skupili, jak zrobić i co zrobić z ziarnem tego słowa. Bo ja kiedy patrzę i kiedy czytam Biblię, widzę, że Bóg w Nowym Testamencie i w Starym, kiedy Pan Jezus mówi o tym, zawsze mówi o nagrodzie. Zawsze mówi o tym, że chce, aby jego dzieci, jego słudzy odbierali nagrodę. W liście do Hebrajczyków jest napisane, że każdy, kto przystępuje do Boga, 11:6, musi wierzyć, że On istnieje i że nagradza. Kiedy w modlitwie pańskiej, kiedy w modlitwie w kazaniu na górze Pan Jezus nauczał ludzi, kiedy mówi o modlitwie, kiedy mówi o jałmużnie, to mówi coś takiego, mówi: nie bądźcie tak jak poganie, wielomównik, ale ty wejdź do komory, zacznij się modlić, a Ojciec, który jest w ukryciu, da tobie odpłatę. Tak samo jeśli chodzi o jałmużnę, dokładnie to samo mówi. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie przeszli przez Słowo. Będzie dzisiaj troszeczkę więcej fragmentów, ale chciałbym, żebyśmy patrzyli na nie w linii słowa i owocowania. Co robić z ziarnem jako słowa Bożego. Ich będzie trochę tych fragmentów, ale chciałbym, żebyśmy to szybko spieli i żeby to wydało w nas owoc po prostu. Aby Słowo Boże pracowało w nas, abyśmy byli skuteczni dla Pana Jezusa i przynosili Mu owoc, bo po to On nas powołał. I chciałbym zacząć od Tesaloniczan, do tego, co Paweł napisał w liście do Tesaloniczan, od 6 wersetu. Pierwszy list do Tesaloniczan od 6 i czytamy tak o. I Paweł mówi do nich: a wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu z radością Ducha Świętego, tak iż staliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i w Achai. Od was bowiem rozeszło się słowo pańskie nie tylko w Macedonii, ale i w Achai. Czyli chciałbym, żebyście zobaczyli teraz tutaj na fragment tego słowa, że Paweł, pisząc list do Tesaloniczan, mówi: wy staliście się naśladowcami naszymi, czyli Paweł pokazywał im wzór swojego zachowania, swojego postępowania, jak on żył, jak on usługiwał, jak się poruszał i to Paweł mówi, możecie z tego brać wzorzec, to jest prawdziwe. I tu myślę, autor się też nie pomylił i <laughs> myślę, że Pan Jezus się nie obraził, bo tu jest napisane, wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana. Ja wiem, że to w niektórych kręgach mogło być ojejku, nie, to pewnie autor się pomylił, ale ja wierzę, że nie, że dokładnie tak jest, że my mamy brać, naśladować też ludzi i patrząc na ludzi, którzy żyją bogobojnie, którzy wydają owoc i patrzeć na ich życie i brać z nich przykład i to jest dobre. I to, co na samym początku, i to jest takie, może od razu sobie damy odpowiedź, że co trzeba zrobić ze słowem, należy je przyjąć. I kiedy je przyjmujemy, jest pewien proces i pewien etap w naszym życiu, który będzie nas prowadził do tego, że wydamy owoc lub nie. I chciałbym, żebyśmy sobie to zobaczyli, że to nie jest wina ziarna, nie jest wina słowa, ale to może być nasza ociążałość, może być to, że przyjmujemy słowo z oporem. Bo zobaczcie, kiedy Jezus mówi, tak naprawdę dzisiaj, kiedy by Pan Jezus stanął do ciebie i powiedział, zrób to i to, pewnie każdy z nas by zrobił. Ale kiedy bierzesz Słowo Boże do ręki i czytasz to, co Jezus mówił, widzisz, możesz to brać przez różne filtry. I dzisiaj o tym będę chciał mówić, żeby zobaczyć, jak ono ma wydać owoc w naszym życiu. I teraz chciałbym, żebyśmy poszli właśnie do Ewangelii Jana. To jest pierwszy rozdział, <clears throat> bardzo dobrze znane nam Słowo Boże. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział od pierwszego. I zobaczcie, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było w Jezusie. Zobaczcie, że bez słowa nie jesteś w stanie nic w sobie wzbudzić. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało. Czyli kiedy przyjmujesz słowo od Ducha Świętego, tak naprawdę i kiedy stoisz w tym, że to jest słowo od Boga, to tak naprawdę ono ma moc i siłę dokonać pracy w twoim życiu. W momencie, kiedy zaczynasz osądzać słowo i pytać się, czy to czy rzeczywiście jest dla mnie, a czy rzeczywiście to jest na ten czas, a czy to rzeczywiście jest na ten sezon, sami oddalamy owocowanie w naszym życiu. Bo tu jest napisane, wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało. Że bez słowa objawionego nic nie powstało. Jezus powiedział w Ewangelii, w tej samej Ewangelii, w 15 rozdziale, beze mnie nic nie możecie uczynić. I teraz chciałbym, żebyśmy poszli właśnie tu, co to jest napisane, a na początku było słowo. I teraz chciałbym, żebyśmy szybciutko sobie poszli do pierwszej Mojżeszowej, pierwszy rozdział, 26 werset. Potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas i niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem niebios i nad bydłem i nad całą ziemią, nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka. Czyli zobaczcie, i rzekł Bóg słowo. I to jest to, kiedy pierwszy raz słowo objawionego Boga, na początku było słowo, to co żeśmy czytali, ono dotknęło ziemi tak naprawdę poprzez objawienie. I Bóg zaczął tworzyć rzeczy. Bóg stworzył ziemię, niebo, to możemy sobie przeczytać. Ale co jest też ekstremalnie ważne, żebyśmy widzieli, jak słowo pracuje. I teraz chciałbym, żebyśmy sobie przeczytali też rozdział dalej 2:7. I teraz to jest ekstremalnie ważne. I ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w nozdrza jego dech życia. Wtedy stał się człowiek istotą żywą. Chcę ci powiedzieć, że ty i ja, każdy człowiek na ziemi został ukształtowany z prochu ziemi. Bóg rzekł do tej materii w ziemi i ukształtował człowieka. I w momencie, kiedy człowiek zgrzeszył, nie chcę mówić, może w następnym razem, kiedy będę głosił, będę chciał powiedzieć na temat grzechu i egzegezy i tego, jak sobie z tym radzić, ale dzisiaj nie o tym. Kiedy Adam z Ewą oddali władzę diabłu poprzez swoje nieposłuszeństwo, tak naprawdę diabeł wziął w posiadanie ziemię, czyli wszystko, co z prochu powstało, było pod panowaniem diabła. Dlatego Biblia nam mówi, kiedy widzimy to w Nowym Testamencie, mówimy cały czas o nas, o ziarnie, żeby ono w nas wydawało owoc. Jest napisane, że ciało Królestwa Niebieskiego nie odziedziczy. Zamysł ciała to jest śmierć, to jest proch ziemi. I widzicie, wszystko, co jest inicjowane w duszy, tak naprawdę jest inicjowane demonicznie.
Kiedy naradzamy się na nowo, Biblia mówi, my stajemy się czym? Kim? Nowym stworzeniem w Jezusie. I to jest płaszczyzna, w której wkracza Bóg, bo w starych tematach prochu ziemi Bóg nie może wzbudzić prawdziwego Słowa Bożego. Ty w duchu, kiedy przyjmujesz Słowo Boże, w duchu jesteś tak jak tutaj Bóg rzekł Słowo i się stało. Ale zanim my dojdziemy do tego momentu, zanim Słowo Boże zacznie pracować w nas, musi przyjść do nas, musi być to powiązane z objawieniem Słowa i z tego, że Jezus mówi do nas prawdę. Dlatego jest tak ekstremalnie ważne to, co w liście do Hebrajczyków jest napisane, że każdy, i tutaj nie ma, wiecie, różnicy ze względu na staż, ze względu na służbę, na powołanie. Biblia mówi, każdy, kto przystępuje do mnie, musi wierzyć, że ja jestem prawdą, że to, co mówię, jest objawionym słowem i ty to przyjmujesz i przychodzisz do żywego Boga i wtedy Biblia mówi, że jest nagroda za takie postępowanie. I teraz chciałbym, żebyśmy sobie wrócili do Nowego Testamentu i chciałbym chwileczkę do Ewangelii Łukasza wejdziemy, do przypowieść o siewcy albo przypowieść o czworakiej roli. I zobaczcie, tam jest też napisane o tym, że wyszedł siewca, aby siać. I ja szybciutko tylko chcę skrócić tą historię. Wyszedł siewca, aby siać i siał słowo. I Biblia mówi, że tym ziarnem jest Słowo Boże. I one padło że tak powiedzmy, na cztery rodzaje gleby, tak? Na drogę, między skały, między ciernie i na dobrą glebę. I tak naprawdę tylko jeden rodzaj gleby, jeden rodzaj, jak tutaj czytamy, ma moc tego, aby wydać owoce. Końcówka, 8 werset, już mówię, 8 rozdziału Ewangelii Łukasza mówi tak. A jeszcze inne padło na ziemię dobrą, na ziemię <laughs> dobrą, czyli zobacz, kiedy Pan Jezus mówi o słowie i kiedy Słowo Boże wpada do twojego serca, ono jest nazwane ziemią. Z czego człowiek powstał? Z prochu ziemi. I żeby wydało owoc, to jeszcze zaraz do tego pójdziemy, bo to jest ekstremalnie ważne i to jest niesamowite. Jeszcze inne padło na ziemię dobrą i wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał, kto ma uszy, niechaj słucha. Ja wierzę, że to jest ekstremalnie ważne, kiedy Pan Jezus podnosi to i mówi, kto ma uszy, dodaj siły, zastanów się, wejdź, zagłęb się w Słowo Boże, bo Duch Święty ma coś tam więcej do powiedzenia. Duch Święty chce drążyć, Duch Święty chce mówić. I teraz zobaczcie, wszystkie te troski, które są wymienione, one są wymienione z pozycji ziemi.
Troski, słabości, że zadusza nas to. Wchodzimy w jakieś tematy, które tak naprawdę Bóg mówi, okej, to nie troszczcie się o tak, Pan Jezus mówi w kazaniu na górze, że co nawet wszystkie włosy są na waszej głowie policzone, wiecie? I kiedy tak naprawdę zobaczymy te Boże obietnice, które Jezus mówi, wiecie, On bardziej wyraźnie do nas nie mógł mówić, jak On się o nas troszczy. To nasza słabość duszy, która jest właśnie z prochu ziemi często i kiedy jest inicjowana sygnałami i bodźcami, bo ten ma, a ja nie mam, bo ten ma lepiej, a ja nie mam, a tego wyróżnili, a mnie nie, to jest wszystko z ziemi i kiedy nie zrobimy z tym porządku, to będzie wydawać owoc. Jaki? Taki, że będzie cię zaduszać? Albo pozwolisz na to, że kruki przylecą i szybciutko ci to wydziobią, bo powiesz, a to nie jest dla mnie. Każde słowo, które wychodzi z ust Boga, jest dla ciebie i dla mnie. I my się mamy go uchwycić potężnie. I zobaczcie. A to podobieństwo to znaczy to. Ziarnem jest Słowo Boże. Czyli Jezus wyszedł i siał ziarno do ziemi. I teraz 15. Zobaczcie. Chciałbym na to zwrócić wam też uwagę. A to, które padło na dobrą ziemię, oznacza tych, którzy szczerym i dobrym sercem, usłyszawszy słowo, zachowują je i z wytrwałością wydają owoc. Jeszcze raz. A te, które padło na dobrą ziemię, oznacza tych, którzy szczerym sercem i dobrym, usłyszawszy słowo, zachowują je i w wytrwałości wydają owoc. I chcę ci powiedzieć, kochany bracie i siostro, i dokładnie to też mówię do siebie, że często owoc nie może być wydawany, bo wychodzimy za szybko z pozycji czekania, z pozycji wytrwałości, że chcemy, wiecie, dzisiaj instant. Włożymy do mikrofalówki 2 minuty, pyk, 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 mamy, wiecie, z paru ziarenek całą <laughs> torbę popcornu. Pustego, wiecie, jedzenia, które nic nie znaczy. Ale Jezus, który daje nam słowo, one waży i one cięży. I Jezus chce, aby nasz owoc był trwały. Nie, wiecie, jednorazowy. Czyli zamierzeniem Boga jest ciebie i mnie wprowadzić do przestrzeni, w której wydajesz nieustannie owoc. Zaczynamy z miejsca pobicia, kiedy się nawracamy, kiedy jeszcze nic nie wiemy o Panu Jezusie, ale kiedy idziemy w górę, kiedy wzrastamy w Panu Jezusie, Pan Jezus mówi, okej, ja chcę, żebyście wydawali owoc. Zobaczcie to, co ostatnio też pastor podniósł chyba w piątek, kiedy mówił o krzewie winnym. Tam jest napisane, zacytuję to tak o, Pan Jezus powiedział, Każdy, kto trwa we mnie i nie wydaje owocu, zostaje odcięty. A każdy, kto trwa we mnie i wydaje owoc, chociaż mały, Pan Jezus mówi, ja go przycinam, aby wydawał co? Mniej, aby poszedł do słabości, aby wydawał większy owoc. I kiedy się modliłem, Duch Święty zaczął, wiecie, pukać do mojego serca i zaczął mówić, widzisz, nie ma możliwości. I chcę ci to powiedzieć, kochany bracie i siostro, abyś złapał to i trzymał to. Nie ma możliwości być w Jezusie, trwać w Jezusie i nie wydawać owocu. Dlatego Pan Jezus powiedział, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. I dlatego mówi, każdy, kto tak mówi, to wtedy ja go odcinam. Dlaczego to jest napisane? Bo zobaczcie, Pan Jezus mówi w swoim słowie tak. Nie możesz mówić, że kochasz Pana Boga, a nienawidzisz swojego brata. Dlaczego? Bo czynisz ze mnie kłamcę. Bo czynisz ze mnie kłamcę. Dlatego tu Pan Jezus mówił, jeśli trwasz we mnie i mówisz, że kochasz mnie, to jeśli masz problem z kim, to chcę ci powiedzieć, drogi bracie i siostro, ja jestem w stanie cię przez niego przeprowadzić. Ja jestem dać ci w stanie miłość, która zaleje i ciebie, i twoje serce, da ci miłość do twojej żony, do męża, do dzieci, abyś mógł stanąć w miejscu, aby pchnąć temat, halleluja, w inny sposób. W ciele tego nie zrobisz. Zamysł ciała to śmierć, zamysł ciała to intryga, zamysł ciała mówi, ja postawię na swoim, bo tak ma być, ale w duchu, kiedy się poruszasz, to jesteś w tym, to co mówi 13 rozdział do Koryntu. Miłość wszystko znosi, miłość wszystko zakrywa. To nie znaczy, że my jesteśmy ślepi na grzech. Jeśli ktoś grzeszy, Biblia mówi, idź i upomnij go. I to są normalne standardy, procedury, które nam mówi Biblia. Jeśli widzisz brata, który grzeszy, to nie idź, wiecie, z potępieniem, tylko idź go upomnij. Bo za każdy grzech weźmie odpowiedzialność. To, co sieje, zbierze. Ale teraz idziemy do miejsca wydawania owocu. Zobaczcie, słowo jest ziarnem, które wysyła Bóg. Twoje serce i moje serce jest ziemią. I teraz otwórzmy sobie Ewangelię Jana, 12 rozdział, 24 werset. Tak? 12, 24. Jezus mówi, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarnko pszeniczne, które wpadło do ziemi, nie obumrze, pojedynczym ziarnem zostanie. Jeśli obumrze, obfity owoc wyda. Halleluja. Czyli zobacz, jak to, co mówiliśmy o wytrwałości. Kiedy słowo wpada, teraz sobie możesz postawić w to jakąkolwiek obietnicę dla swojego życia, która była wypowiedziana do ciebie. I w pierwszej chwili przyjmujesz je z radością. Wow! Biorę to, Panie Jezu. I wychodzisz ze spotkania. Uff, takie niesamowite było słowo. Ale mija tydzień. Mija drugi tydzień. Mija trzeci tydzień. I słowo, kiedy nie obumrze w tobie, kiedy nie dokona się tego zakorzenienia. I zobaczcie, Słowo Boże jest żywe. I wtedy, kiedy my poprzez, zobaczcie, chrzest, jesteśmy pogrzebani, Biblia mówi, umarli, wstajemy do nowego życia. W tym wymiarze posługiwania, w tym wymiarze, a duch ożywia wszystko, ciało nic nie pomaga, zaczynasz funkcjonować poprzez wiarę i Biblia mówi, nie ma rzeczy niemożliwej dla takich osób. Nie ma takich rzeczy niemożliwej dla nas. Wiecie, i to jest słowo dla nas, abyśmy naprawdę dołożyli siły, bo ja wierzę, że my idziemy do tego miejsca, my dotykamy rzeczy, ale ja wierzę, że te największe rzeczy, one dopiero są przed nami, przed Tobą i przede mną. I dlatego chciałbym, żeby te słowo, które dzisiaj jest głoszone, ja wiem, że jest dużo, ale kiedy będziesz je odsłuchiwał, że Duch Święty będzie ci pokazywał, gdzie i kiedy, co, jak ma być zastosowane. Dla mnie to jest ekstremalnie ważne. Ja nie chcę, żeby słowo, które wpada do mojego serca, zostało tylko pojedynczym dobrym słowem, że Pan Jezus mnie kocha i na tym się kończy, wiecie, Ewangelia. Ale Pan Jezus mówi, powołałem cię, wyciągnąłem cię, wiecie, z grzechu, wyciągnąłem cię z bagna, postawiłem cię na skalę, abyś głosił cnoty tego, który cię powołał. Czyli kiedy głębiej to tak naprawdę ty zaczynamy funkcjonować, to jest te miejsce obumierania, a tak jeśliście wzbudzeni, tego, co w górze szukajcie z Chrystusem, nie tego, co na ziemi, nie tego, co ziemskiego. Ciało zawsze będzie chciało cię okiwać. Ciało zawsze chce słabych rzeczy, ale nie ciało dziedziczy Królestwo Boże, lecz to, co w duchu, to, co w duchu jest wzbudzone. I to jest niesamowite. I teraz jeszcze szybciutko chciałbym, żebyśmy poszli właśnie do Koryntian, 15 rozdział. To jest mowa o tym, o pierwszym Adamie i o tym, co Jezus dla nas otworzył. I teraz zobaczcie.
Tak też jest napisane, to jest 15 rozdział pierwszego listu do Koryntian 45. Pierwszy człowiek Adam stał się istotą żywą, został ożywiony z prochu ziemi. Ostatni Adam stał się duchem ożywiającym. Jaki był ziemski człowiek, tacy są i ziemscy ludzie. Jaki jest niebieski człowiek, tacy są i niebiescy. Przeto jeśli jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka, tak też będziemy nosić obraz niebieskiego człowieka. Czyli zobacz, to, co nosimy, możemy nosić obraz ziemskiego funkcjonowania, słabego funkcjonowania, podważania wszystkiego, niedowierzania, ale możesz nosić obraz Chrystusa Jezusa, który ciebie i mnie powołał do swojego królestwa i mówi, i są plany, które są ustalone przed założeniem świata i to są błogosławione plany, abyś niósł siłę Bożą, abyś niósł przełom do swojej rodziny, do swojego domu. Ale za każdym razem, kiedy ziarno, które wpada do twojego serca, one musi zostać złamane i musi zostać, tam, to one musi zostać, nie obumrze. Czyli te ciało nasze musi w zewnętrznym być rozerwane, aby wyszły owoce Ducha Świętego, aby wyszły owoce te, które Bóg chce, aby one były w nas. Czyli zobacz, my w ciele nie dziedziczymy. Ja nie chcę nic, ja coraz bardziej to widzę. Chcę, abyś ty i ja nauczył się, abyś szukał w słowie, wiecie, nie legalizmu, nie jak się poprawić, nie jak się zmienić, ale żebyś szukał dawcy Słowa Bożego, czyli relacji z Jezusem Chrystusem, relacji w Duchu Świętym. Jezus powiedział, ja muszę odejść, ale daję wam pocieszyciela, daję wam kogoś, kto was wprowadzi we wszelką prawdę, w którą ja jako pojedyncza osoba, która żyła na ziemi, nie mogę. Duch Święty jest to w stanie zrobić. I kiedy zagłębiasz się, Duch Święty nic innego ci nie powie, oprócz tego, co słyszy w niebie, co słyszał u Ojca. I to poszerza nas i tak naprawdę wtedy ty w ciele malejesz, ale w duchu rośniesz i tak naprawdę wychodzisz i nie musisz się, wiecie, spinać, że tutaj, wiesz, 7 godzin się teraz wymodliłeś albo coś. To nie chodzi o to. Oczywiście ta społeczność jest niezbędna do tego, aby przebywać i sączyć się niebem, przebywać, dobroć Bożą przyjmować, aby zrozumienie Boże przyjmować, aby właśnie w tym naturalnym słowo, które wpada do nas, żeby one obumarło i wydało wiele owoców, wiele owoców. I zobaczcie, wróćmy teraz na koniec jeszcze do Tesaloniczan.
To jest drugi rozdział, 13. I zobaczcie, zaczęliśmy od tego, co Paweł mówi. Wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu z radością Ducha Świętego. Takiż staliście się wzorem. Czyli zobacz, kimś, od kogo można brać. Wzór to jest coś niesamowitego. Wzór to jest, tak jak się uczymy wzorów, na tych wzorach się buduje całą matematykę, twierdzenia Pitagorasa, to wszystko, nic innego nie wymyślić. Tak samo tu, kiedy przyjmujesz rzeczy, stajesz się wzorem dla innych, że ludzie patrząc na ciebie mówią, ja chcę tak żyć, to jest coś niesamowitego, to jest dobry wzór do naśladowania. A Paweł mówi dalej, a przeto i my, 13 werset, to jest drugi rozdział pierwszego listu do Tesaloniczan i zobaczcie, i przeto i my dziękujemy Bogu nieustannie, że przyjęliście Słowo Boże, które od nas słyszeliście nie jako słowo ludzkie, ale jako, jak jest prawdziwie, jako Słowo Boże, które też was wierzących skutecznie działa. Jeszcze raz. A przeto i my dziękujemy Bogu nieustannie, że przyjęliście Słowo Boże, które od nas słyszeliście nie jako słowo ludzkie, ale jak jest prawdziwie, jako Słowo Boże, które też w was wierzących, co robi? Skutecznie działa. Ale bowiem wy, bracia, staliście się naśladowcami zborów Bożych, które są w Judei. I teraz ty i ja musisz sobie dać odpowiedź. Kiedy słyszysz Słowo, kiedy jesteś w Kościele i jest głoszone Słowo Boże, jakie przyjmujesz? Czy jako słowo ludzkie? Możesz powiedzieć, a pewnie pastor miał dobry czas, no to dobre słowo <laughs> było, super, jest ogień, jest namaszczenie, to zadziałało. A drugiego razu przychodzisz, mówisz, a to jakoś tak dzisiaj nie płynie. Nie, słowo zawsze płynie. Kwestia jest, ty i ja musisz dać sobie odpowiedź, czy przyjmujesz to jako Słowo Boże, które w danym momencie jest uwalniane i to, co ty musisz zrobić, przyjąć je i ja do swojego serca, aby ono wydało owoc. I w tym wszystkim tobie i mnie jest potrzebna wytrwałość, aby trwać w tym, aby słowo, które do nas trafia, do naszego serca, zdążyło obumrzeć, a nie zaraz je wyplujemy. Kiedy wyplujesz je, to słowo się nie zdąży zakorzenić i nie będzie owocu. Ale tak naprawdę każdy wymiar słowa, które jest głoszone z tego miejsca, jest do zastosowania dla mnie i dla ciebie. I ja chcę w takim wymiarze poddania się Duchowi Świętemu funkcjonować. Ja chcę, żeby On, kiedy patrzy na mnie, widział serce, które chłonie, że to, co jest wyzwalane, że jest wyzwalane przez niebo, że ja to biorę do swojego życia, do swojej rodziny, do swojego domu, do swojego biznesu, że w Kościele zaczyna to funkcjonować, że jest coraz, coraz więcej przestrzeni Bożej, że tak naprawdę Bóg przychodzi, kiedy On mówi, to nie musi się przebijać właśnie przez różne gleby ziemi. Ale tak naprawdę wzrastamy do dojrzałości i do tego, aby przynosić Mu owoc. To na dzisiaj na tyle, kochani, błogosławię was. Niech słowo, które jest głoszone, wyda w was owoc. I to jest najpiękniejsze, kiedy możemy widzieć, kiedy Kościół, czyli bracia i siostry owocują, kiedy zaczynają wydawać owoce i to jest potężne i to jest fajne. I na każdym wymiarze niech będzie chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Błogosławię was. Amen.